Prawie sto osób zadało mi to pytanie, więc nagrałem filmik. Jak widzisz, ogłoszenie takiej furmanki, kwota nie ma tu kompletnie znaczenia, a sprzedaje je handlarz, bo masz jego dane, które sam oczywiście podał. I oglądasz szczegóły auta, ale nie ma winu, a według handlarza fura jest zarejestrowana w Polsce. No to się zastanawiasz, dlaczego nie ma winu, ale czytasz dalej, że auto na tę chwilę nie wymaga nakładów, jest piękne i takie tam. No dobra, ale co z tym winem? I danymi do weryfikacji w cepiku. Więc dzwonisz do handlarza z prośbą, aby ci je podał. Ale handlarz nam mówi, że trzeba przyjechać i oglądać auto na miejscu. Winu nie wysyła. No więc co ty robisz w takiej sytuacji? Kończysz rozmowę, bez względu na to, jaka to nie byłaby okazja. Bo to nie handlarz, a trafiłeś na totalnego mirasa. Jakby auto nie było mega super turbo hit, to ty tam nie chcesz jechać. Uwierz mi. A dlaczego nie chcesz tam jechać? Bo na sto procent to auto to albo gruz, albo ma cofkę licznika, albo jest powypadkowe. Oczywiście, część handlarzy nie podaje winu w ogłoszeniu, ale jak do nich zadzwonisz, to ci wyślą. Jak ci nie wyślą, to znowu trafiłeś na mirasa. Jak ci wyślą błędny, to też oczywiście miras. Win, blachy i pierwsza rejestracja to podstawa, która powinna być w każdym ogłoszeniu. Oczywiście, jak fura jest zarejestrowana w Polsce.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.